Będziesz miał przewagę nad 90% ludzi, jeśli zaczniesz się dobrze komunikować. Zdradzę ci jeden trik, który pomoże ci w tym w mniej niż minutę. Co zapewni ci lepsza gadka, lepsze pieniądze, lepszy związek, lepsza satysfakcja i lepsze rezultaty we wszystkim, co robisz. I mówię to szczególnie do wszystkich, co overthinkują. Po prostu wyłącz swój mózg. Może się z tym utożsamisz, ale załóżmy, że jesteś na siłce i widzisz dziewczynę, która naprawdę wpadła ci w oko. I załóżmy, że są dwie wersje siebie. Pierwsza dosłownie podchodzi, mówi pierwsze, co ma w głowie i może nawet zdobyć od niej kontakt. Jest też druga wersja, która siedzi i myśli, jak ja powinienem do niej podejść? Może podejdę, jak skończy serię? A może po treningu? A może co ja w ogóle powinienem do niej powiedzieć? Dobrze wiesz, że po takim procesie myślowym nawet byś do niej nie podszedł. Ile razy tak miałeś? Bo dobra komunikacja jest trenowana w działaniu, nie w głowie. To nie jest cud, to jest umiejętność. I największy błąd, który możesz zrobić, to nie spróbować w ogóle. Oznacz znajomego, który musi poprawić swoją komunikację.